Jeżeli cierpisz na bóle łokci, to ten materiał jest dla Ciebie.
Tu stacja zdrowie.
Tu stacja zdrowie. Witajcie serdecznie, z tej strony Wasz ulubiony terapeuta Przemek. W dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie właśnie, tak jak było to na wstępie, o problemach w obszarze łokcia. Wiele z Was na pewno już miało problemy z bólami w obszarze samego łokcia. Część z Was na pewno skarży się na bóle po takiej zewnętrznej części łokcia bądź po stronie wewnętrznej. Natomiast wiele z Was gdzieś żyje z tym problemem, żyje z tym bólem i niejako nie wiemy, jak sobie z tym poradzić. Żeby też nie musieć zawsze korzystać z wiedzy lekarza, niekiedy ten problem wywodzi się z naprawdę bardzo prostych przyczyn, gdzie możemy sobie sami sobie po prostu pomóc. W tym materiale właśnie pokażę, jak można sobie z tym problemem poradzić. Wiele osób z Was, które cierpi na ból w obszarze łokcia, bądź również e, drętwiejące palce, e, gdzie czujemy mrówki, bądź kiedy nawet te palce stają się zimne, bądź nie możemy chwycić za kubek i tak dalej, e, wywodzi się w głównej mierze przez statykę w naszym życiu, czyli w głównej mierze mogę tutaj kierować teraz swoje słowa do osób, które przede wszystkim mają pracę siedzącą. Kiedy to nasza pozycja jest w przygarbieniu, tutaj barki e, idą nam ku przodowi wraz z głową, zamykamy naszą klatkę piersiową i zazwyczaj, e, kiedy e, zauważycie, to po większości boli prawa ręka. To też ma związek chociażby z tym, że osoby biurowe najczęściej prawą ręką korzystają chociażby z myszki od komputera. I koniec końców efekt nam się pogłębia, powiela i żyjemy z takim problemem dość długo. Natomiast tak, schemat powstawania właśnie tych napięć jest właśnie chociażby poprzez to, jak my pracujemy. Jednak w pracy my spędzamy sześć, osiem, dziesięć, nawet więcej czasem godzin. I kiedy taka statyka nas dopada, to mamy szereg napięć w naszym ciele. Tutaj myślę, że mogę wyróżnić chociażby tak zwany obszar górnego otworu klatki piersiowej, czyli każdy z Was sobie na pewno tutaj wynajdzie tak zwany obojczyk, czy również mięśnie tak zwane czworoboczne oraz z tyłu mamy łopatkę. Całe to nazywamy tak zwanym kompleksem barkowym plus wszystkie mięśnie, które go okalają.
Następnie wszystkie te mięśnie e, są pokryte tak zwaną powięzią. E, I tak, powięź to jest, moi drodzy, taka błona, można byłoby to określić. Jeżeli jakaś część z Was e, kiedyś przygotowywała kurczaka na obiad, to prawdopodobnie widzieliście taką błonę. Jedną z takich błon mamy również i my. E, określamy sobie to jako taki kombinezon, w którym my jesteśmy cali pokryci, bo dosłownie jesteśmy nimi okry-, od, e, tą powięzią jesteśmy okryci od stóp do głów. Natomiast w procesie naszej pracy ta nasza powięź, ta nasza błona się zaciska. W konsekwencji nasze włókna mięśniowe nie mają takiej mobilności, czyli nie potrafią się rozciągać oraz skracać. To w konsekwencji powoduje właśnie problemy również mięśniowe, problemy z doprowadzeniem odpowiedniej ilości krwi, składników metabolicznych, witamin oraz przede wszystkim tlenu do dalszych rejonów naszego ciała. Natomiast po większości problem wywodzi się z tutaj obszaru chociażby naszej klatki piersiowej, czy również z obszaru naszych łopatek. Dlatego e, niemniej właśnie ważnym jest, aby poświęcić sobie chociaż chwilę e, takiego relaksu oraz e, niewielkiego ruchu, aby móc rozruszać nasze łopatki, barki, ale również zająć się łokciami. Więc tyle, jeżeli chodzi w ramach e, dłuższego wstępu. Teraz przejdę, aby pokazać, jak można sobie z tym właśnie bólem łokcia poradzić. No dobrze, także pierwszym takim e, ćwiczeniem, rozwiązaniem to przede wszystkim, moi drodzy, e, połóżcie sobie swoją rękę e, na jakimś stole, blacie, tak abyście mieli jak najbardziej komfortowo. Teraz tak, przeciwną ręką skupiacie się na mięśniach tutaj waszego ramienia. Tutaj między innymi są czy mięsień dwugłowy, czy trójgłowy ramieniach i one wykonują tego typu ruch, czyli ruch zgięcia oraz wyprostu. I teraz tak, swoją dłoń układam na części przedniej i układam w ten sposób swoją dłoń, ściskam swoją jedną ręką ten mięsień i przenoszę rękę w dół. Koniec końców będzie mi wychodziła niejako taka pokrzywka. Wykonajmy sobie to ćwiczenie ze dwadzieścia, dwadzieścia pięć, nawet trzydzieści powtórzeń do momentu, aż nie poczujecie, że ten obszar stał się cieplejszy, może też się delikatnie nam zarumienić. I postarajmy się, aby ten tak zwany ruch tkankowy był nieco większy. I róbmy to od samego naszego stawu łokciowego i przenośmy się coraz wyżej, do samego barku.
Tą swoją jedną dłonią nie daję się skręcić i wykonuję ruch przeciwny. Jak widzicie, nie robię tego szybko, nie robię tego Bóg wie jak mocno, robię to technicznie. I takie właśnie oto nawet ćwiczenie sądzę, że możecie śmiało sobie zacząć wykonywać zarówno w domu, ale właśnie też i w pracy, bo jednak w pracy też powinniście mieć chociaż chwilę dla siebie, aby móc się troszeczkę porozruszać. I przenoszę się coraz wyżej. Ok. Kiedy sobie wykonamy taką jedną czynność na jedną rękę, po, według mnie powinniśmy tą samą sekwencję czynności powtórzyć sobie na stronę drugą, ponieważ nawet kiedy nas boli jedna strona, zawsze powinniśmy e, rozluźnić, e, poćwiczyć zazwyczaj dwie strony. Ok, teraz pokażę Wam sposób numer dwa. W drugim ćwiczeniu skupimy się nad tym, aby zwiększyć mobilność naszych łopatek. E, nasze łopatki mają tendencję do tego, że potrafią się sklejać do naszych tylnych żeber. W koniec końców tracą swoją właśnie mobilność, nie ruszają się tak, jak się ruszać powinny. Więc tak, takim sposobem jest to, aby nasze barki wraz z łopatkami podciągnąć jak najwyżej. Kiedy już podciągniemy te swoje barki jak najwyżej, staram się przenieść je najbardziej do tyłu, jak tylko zdołam. Kiedy już to wykonam, staram się swoje barki przenieść jak najbardziej w dół i ponownie jak najbardziej do przodu. I tą sekwencję ruchów staram się wykonać około dwudziestu do trzydziestu razy. W międzyczasie mogę sobie zauważyć, że coś mi na pewno będzie chrupać, strzelać, strzykać. Natomiast takim zbiegiem okoliczności, aby się na pewno nie martwić, to jest właśnie cała ta powięź, która jest posklejona. Musimy ją sobie troszeczkę podrywać. I wykonuję dwadzieścia ruchów w jedną stronę. Następnie wykonajmy sobie dwadzieścia razy w stronę przeciwną.
I poczuję na pewno po tym czasie, że cały obszar klatki piersiowej, obojczyka i łopatek jakby się poluźnił. I o taki właśnie efekt będzie nam właśnie zależało. Ok, pora przejść do sposobu trzeciego. Ok, w kolejnym ćwiczeniu, tak jak już tutaj pewnie zauważacie, przygotowałem sobie gumę. Natomiast jeżeli nie mamy w domu tak zwanej gumy oporowej, czyli taką, która nam się łatwo rozciąga, możemy sobie w alternatywie użyć ręcznika. Ok, natomiast o co w tym ćwiczeniu chodzi? Podnoszę swoje ręce jak najbardziej nad głowę i staram się rozciągnąć tą gumę i przenieść ją za głową. Wypycham jednocześnie swoją klatkę piersiową do przodu i staram się skierować swoje łokcie w dół. Napełniam swoją klatkę piersiową powietrzem i kiedy kieruję się swoimi rękoma do góry, wykonuję wydech. W tym ćwiczeniu również mogę poczuć, że coś mi pstryka, coś mi strzela. E, może również dochodzić do tego, że pewna bolesność, e, chociażby między łopatkami, e, może nam wejść. Będziemy właśnie taką bolesność na pewno mogli odczuwać. E, natomiast jest to właśnie wszystko e, sprawa tego, że mamy statyczną pracę, prawdopodobnie mamy dość mało ruchu w tak zwanym życiu codziennym, dlatego takie nawet proste czynności powinny być u każdego z nas. Jeżeli również chcecie e, więcej propozycji, to zachęcam Was do obejrzenia innych e, naszych odcinków na kanale, bo e, myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. No i co najważniejsze, e, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, to zrób to koniecznie i wciśnij dzwonek, daj kciuka do góry i bądź z nami w kolejnym materiale. Trzymajcie się, bądźcie zdrowi. Cześć!